Trochę się zmęczyłem pod tą górkę. Dokładnie w tym samym miejscu jechałem rowerem parę miesięcy temu. I tak jak są te słupki, nie było tak. Więc przyszykują pewnie ścieżkę rowerową, no bo też chyba wydaje mi się nic innego, to pieszo-rowerową podejrzewam. Nie było tych słupków yy, powyrywanych. Nie wiem, czy to będzie widać. Trochę tam w oddali stoją. I jak już chyba wspominałem, musiała być jakaś jednostka wojskowa tutaj. Jesteśmy na, na wybrzeżu, no więc siłą rzeczy gdzieś, nie wiem czy w każdej miejscowości, ale bynajmniej w jakichś takich miejscach gdzieś prędzej czy później ta jednostka by powstała lub już była, tak? Te, które mamy, no to chyba z tego co pamiętam, to na pewno, no jest ich sporo, ale taka najbardziej, którą pamiętam, to oczywiście na Helu. Ale tego nie było wykopanego, jak tędy ostatni raz jechałem. Idę do przodu. Minąłem miejscowość tam dalej, Dębina, nie, może jeszcze jestem w dalszym ciągu w tej Dębinie. Idę do następnej miejscowości, pamiętam, był tam taki bar, ale no raczej otwarte wszystko w sezonie niż, niż poza sezonem. Może jak znajdę jakiś bar, to chociaż jakąś zupę sobie zjem, bo dzisiaj szczerze mówiąc to tylko kawę wypiłem. I nie, żeby mnie jakoś ssało, ale warto by było coś ciepłego wtrążolić. Ale wykopane, zobaczcie, na całej długości. Dobra, nie przedłużam, słuchajcie. Nic oprócz wykopanych słupków nie zarejestrowałem. Bynajmniej nic ciekawszego. Cisnę do przodu, włączę się, jak będzie, będzie coś interesującego. No i tyle, no. <laughs> Dla przypomnienia, kończę dzisiaj czterdzieści dziewięć. Masakra. Więc takie moje przesłanie. Jak w miarę, no nie wiem, czy w miarę dobrze zarabiasz, jeżeli zarabiasz czy coś, nie wiem, to nie siedź w chacie, nie siedź przed komputerem, nie, nie rób w życiu jakichś głupot i tak dalej. Masz samochód, wsiadaj w samochód, nie, to wsiadaj w pociąg.
I ciśnij, nawet sam, tak jak ja. Bywa, życie. Siedzenie w chacie to nic fajnego. Nie mówię, że ja co, co, co weekend niestety nie mam tak dobrze. Ja mam taki system pracy, że w większości weekendów jestem w pracy. Tutaj wystąpiłem parę dni wolnego ze względu na moje urodziny, których nie chciałbym spędzać w pracy. Nie żebym miał coś przeciwko samej pracy czy ludziom, bo praca jest w miarę spoko. Ludzie są sympatyczni w większości, więc nie ma aż tak źle. Tylko po prostu system czterobrygadowy zabija, no. trzy na jeden, więc większość weekendów pracuję. Teraz wziąłem sobie wolne na moje urodzinki i cisnę do przodu. No. Balu nie ma, nie ma konfetti, nie ma, <laughs> nie ma balonów. <laughs> Ale jest, jest fajnie, jest, jest, jest fajnie. Byle nie siedzieć w chacie, no. I tyle. Cisnę do przodu, potem się włączę. Jak widzicie, jakiś mostek jest. W zasadzie chciałem do tego mostku dojść. Chciałem i nie chciałem, zastanawiałem się, czy iść, czy nie iść. Mówię, dobra, idę. W sumie z, z tych rowów do tego mostka, tak wiecie, na Google'ach niby pięć kilometrów z kawałkiem, podejrzewam, że jest trochę więcej. Dużo, niedużo, ale daję we znaki, szczerze mówiąc. Ale po tych rowach się nie chciałem bujać, bo znowu byłbym w pokoju za chwilę i nie wiedziałbym, co ze sobą robić. I tak idąc tędy, naszła mnie taka myśl i zastanawiałem się, czy o tym powiedzieć. Ale mówię, jak już kiedyś powiedziałem, mam dystans do samego siebie, można się pośmiać, nie mam nic przeciwko. Włączyłem telewizor, no i to sobie coś tam leciało w tle. Przeglądałem sobie jakieś tam zdjęcia, co zrobiłem i tak dalej. I leciało Rancho. I mi się spodobało. Obejrzałem trzy odcinki, chyba pierwszy raz w życiu. Nie wiem, chyba się <laughs> starzeję. Ja, jeżeli ktoś lubi Rancho, no nie, czasami miałem wrażenie, że to po prostu tak, nikogo nie chcę urazić, po prostu tak głupie i denne, jak gdyby, nie wiem, seriale czy coś. Ale o dziwo jakoś mi się spodobało. Był pan Pietrzka, dobrze pamiętam, Kuslika i tam jeszcze Kawalec Jacek, co miał kiedyś tam Randki w ciemno. Oczywiście pan Żak, chyba że mylę to z Miodowych Lat i tam miał tak nazwisko, nie pamiętam jak ma nazwisko, ten chyba pan Żak, nie? Dobrze mówię? Chyba tak. No i ogólnie jeszcze kilku jakichś takich znanych aktorów. Obejrzałem chyba dwa albo trzy odcinki, jeden po drugim leciał i mi się spodobało. No. <laughs> Chociaż no, powiem szczerze, znam kogoś, kto siedząc kilka lat na bezrobociu nawet polubił brazylijskie seriale, więc, <laughs> więc nie mam chyba się czego wstydzić, nie?
Dobra, słuchajcie, taka anegdota po prostu, żeby coś powiedzieć. Jest jakiś mostek, jakaś kładka, przejście, ale powiem szczerze, że jak jechałem rowerem, może przejeżdżałem, a nie pamiętam. No nie pamiętam, powiem szczerze, no. Może jakoś jechałem rowerem gdzieś tam do góry, a tędy nie przejeżdżałem, chociaż to w sumie tak prowadzi trasa, więc no nie pamiętam. Przejdziemy się. Ale tu musiało drzewo chyba upaść, co? Oj, nie, idziemy zobaczyć. Czy zostało tylko to system korzeniowy z drzewa, czy, czy całe drzewo leży? No, było, ale potężne. Jezus. Ale potęga. Jak byłem kiedyś w Górach Sowich, tak zwanym Riese, polecam, bardzo polecam. Mam znajomego, który to prowadzi, który oprowadza po tych wszystkich miejscach i tak dalej, po tych sztolniach, gdyby ktoś był zainteresowany, śmiało dajcie znać, polecam. Grzesiu, jak będziesz oglądał, chociaż wątpię, pozdrawiam całą rodzinę. Bardzo sympatyczny człowiek, naprawdę. Cały kompleks tych Riese, tych sztolni, tam gdzieś te wejścia, czy coś po nie, jakieś niemieckie, ten zbrojownie zalane gdzieś wodą, trzeba wchodzić, no po prostu jak ktoś się interesuje, tak, czy interesuje, czy nie interesuje, warto, fajnie, polecam. Także jak ktoś chce, niech napisze sobie komentarz i do czego zmierzam. Coś takiego kiedyś leżało, też tak wywaliło drzewo czy coś i z jakiegoś dziwnego powodu pod tymi, pod tym korzeniem była taka jakby studnia z wodą. To tak jakby po prostu było kiedyś gdzieś jakieś wejście, nie wiem, w trakcie wojny albo gdzieś. Tak to mniej więcej wyglądało, nawet staliśmy po prostu przy tym, omawialiśmy ten temat. Tak jakoś było, że, że nie wiem dlaczego, no może gdzieś to pod tym było schowane, bo czasami było tak, że szliśmy, szliśmy, po prostu mówi, dobra, zaraz wchodzimy, ja się rozglądam, nie, tak po tym lesie, mówię, gdzie wchodzimy, nie? A tu nagle po prostu dziura, nawet nie było tego widać, tak, tak po prostu były drążone gdzieś te miejsca. Też może z jakiegoś powodu było to ukryte pod takim system korzeniowym. Także jak ktoś byłby zainteresowany i mógłbym kogoś polecić z czystym sumieniem, bo nic z tego nie mam, to jest po prostu grzeczność, przysługa. Uważam, że jak ktoś naprawdę robi świetną robotę, dlaczego by tego nie pochwalić? Jakby ktoś chciał zwiedzać Riese i tak dalej, wszystkie te sztolnie czy coś, to śmiało dam linka, jak ktoś będzie zainteresowany. Można się odzywać i potem się dogadywać, co za ile i tak dalej. Ma, no ma facet pojęcie, chyba nawet, jeżeli dobrze pamiętam, jego dziadek y, był jednym z więźniów y, tych, tych sztolni, które tam było, chyba tak, jakoś tak. Także no, robi prelekcje, więc facet wie, co mówi i wie, co robi, zapewniam.
No dobra, słuchajcie, idziemy tutaj. Przejdziemy sobie przez tą kładkę. Ale szczerze mówiąc, chyba nie jechałem tędy rowerem. Jakoś to ominąłem. No raczej pamiętałbym to. No niestety wieje strasznie, nie mam na to wpływu. Także jak będę się bawił w montaż, to troszeczkę ten, ten wiatr uciszę. Bo wiem, że jak ktoś tak jest cisza, cisza, cisza i nagle jest taki skok powietrza i tego wiatru, to można po prostu ktoś na słuchawkach oglądać, to można dostać zawału. Ale cały czas jestem pod Dąbiu. Myślałem, że to minąłem, ale jest tutaj wejście trzynaście pod Dąbie, więc cały czas pod Dąbie. A ja chyba cisnę do przodu, zresztą zaraz zobaczę w telefonie, gdzie jestem i może będę, może będzie jakaś cywilizacja. Powiem szczerze, że chętnie bym coś zjadł. Nie czuję się szczególnie głodny, ale wiecie, tylko kawka tak na cały dzień. W sumie nic się nie stanie. I tak zazwyczaj ważę więcej niż powinienem. Zobaczymy jeszcze tutaj. No zdecydowanie jakieś umocnienia. Fajnie się schodzi, ale potem trzeba będzie wejść, podejrzewam. Ale dobra jest.
No, raczej spacerek odpada brzegiem plaży. <laughs> Dobra, wracam. Jezus, po tych niby pięć kilometrów wydawać by się mogło, że wcale nie jest to dużo. Chociaż wypadało pewnie trochę więcej, więc nawet dodam, niech ten kilometr będzie więcej, ale, ale idzie odczuć. Dobra, mam nadzieję, że znajdę chociaż jakąś, jakąś miejscowość, żeby mieć jakieś odniesienie do czegokolwiek i, i będę robił chyba kółko i po prostu już sobie pomału wracał, bo jest godzina za dziesięć druga, a ja to tak żyję, wiecie, na wakacjach z minuty na minutę, z godziny na godzinę, nawet nie mam pojęcia, czy za godzinę, czy za dwie wschodzi, zachodzi. <coughs> Sorry, zachodzi. Nie chciałbym po ciemnicy wracać, aczkolwiek jak będzie trzeba, mus to mus, nie? Ale to już chyba raczej gdzieś obrzeżami miasta niż po lesie, bo ciemnica pewnie będzie niemiłosierna. Dobra, słuchajcie. Pogadałem. Idę dalej. Ciśniemy do przodu. Ale musiałem chyba tym rowerem jechać jakąś inną chyba drogą, bo sobie nie przypominam tych betonów tutaj i tej kładki. Chyba, tak mi się wydaje. Chyba że, chyba że zapomniałem, co jest całkiem możliwe z moją, z moją niezastąpioną sklerozą. Ach. Dobra, słuchajcie, cisnę do przodu. Jak będzie coś interesującego, to zrobię klik na kamerze. Na razie, hej.